To Batesy jedziemy, co? Dalej.
No.
Batesy.
1, 3, 7 czeka.
Stary Elita. To ty mi jutro 20 mnie zapraszasz, tak rozumiem?
No.
Dobra, to skill.
Co? Baczat jutro?
Nie.
Nie, Batcha tylko on mnie zaprasza jutro do klanu.
Baby. W sumie zapomniałem o tym pancerzu twoim, ale już olać to.
A po co chciałeś tam patrzeć?
Bo teraz pytanie, ile może mieć penetracji czołg na szóstym tierze?
Dużo.
No to ile może mieć mój czołg penetracji?
Ten ARL?
Z 200 ma lekko jak Tedek. Bez wieży. A ile ma?
212.
No właśnie.
<laughs> Na szóstym tierze.
No właśnie.
No to on ma na ósmym tierze w T4 407 5.
A to jest met.
No dobra, no.
A ty jesteś Tedekiem bez wieży.
Ale...
Papierowym.
Co? Tank Destroyer?
No ale fakt faktem to jest szósty tier.
No tak.
Spotkasz ósme i we wszystko w Tigera wejdzie. Dwójkę.
To zrób solo z nim, on Tiger, ty ARL-em.
Nie, bo to trzy strzały albo dwa.
Nie no, trzy bez zasady. Dwa by cię nie zdjął.
A on ma przeładowanie 30 sekund, 36.
Kto?
Ty.
Jakie 36 sekund?
No ile ty masz?
To ma Lorena, a on tam mówi o tym Arlu swoim.
No, to ile ty masz przeładowanie w tym dziale?
Tutaj?
No.
7,62.
7,62.
To nie jest magazynek.
Ach, bo ty miałeś 212, nie?
W obiekcie, tak. W Lorenie też mam dużo. Wow. Biedny PZ strzel.
<laughs> Pa!
O, ja też zaraz zginę chyba.
Fuck, mnie też wyświecili.
Się.
Ja tylko na chwilę się wystawiłem.
Ładny spocik, kurde, co lipa.
Już z wejścia mnie też wykryli, nie bójcie się. Nie wstydźcie się.
Nie jesteśmy sami, tak?
Mm.
Ja to chciałem w ten przesmyk wjechać. Tą susetę by padało tam gdzieś. Tylko nie wiem teraz, jak on stał.
O. <laughs> Dawid.
Nie, ja nie mam żaru jeszcze.
<laughs> Raruwa.
Matilda.
Ej, M7 już chłopie nam rozdupili.
Tak jak w dupę dostajemy, bo nas wyspotowali.
Kwis. Teraz wiesz, zelkuj się kto może.
Czy on mnie widzi?
Jak się cofnął perfidnie, kutas jebany.
Dokładnie tak.
No teamwork, chłopie. Mówi to ten, który zaraz ginie. Który zginął w sumie już. Chuj heal.
Jackson.
Jackson, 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 Jackson.
Nic damage'a nie zrobię w tej bitwie. To człowiek jest zwalony, Boże, bo tylko ja to wiem.
Nie, on jest do połkowania.
Ja nie wiem, gdzie spierdolić.
Czekaj na okazję. Aż się tam coś wyświeci, ten Churchill czy coś.
Zaraz ci powiedz, nie, to dobry czołg. Super czołg, super partia.
No właśnie.
No i też nie trafiłem. To gówniane działo.
Ślepy fałsz. Tego susetę można kombinować.
Jeszcze arta.
Roger.
Na szarże?
Masz susetę.
Na szarże?
Tak. Cofaj się, debilu. Ten BDR.
Ale mnie denerwuje takie gówno.
Pss, ciota.
Ciu.
Ała! Arta mnie trafiła w ogóle.
Uważaj na chujkata.
Kwis tu jest.
A tutaj chujkat na Zelixa szanownego.
A tu jest kolejny Hellcat.
Drugim na plecy wjeżdża. Puść to działo, wieśniaku głupi. Co jest z tym Cromwellem?
PZ4 jest u nas na plecach. Radzimy sobie nawet. Do czasu.
Czemu Arta mi nie pomoże z tym Hellcatem gównianym?
A no nie mamy arty, okej, Damix, to ty mi pomożesz tym Hellcatem?
Nie mamy arty.
Ja ci z Churchillem próbuję pomóc.
To już mi pomogłeś, widzę.
No szczeliłem raz.
Okej.
To tam Roger miał bicie.
Jak ty mi powiedziałeś, chodź na PZ4 moje plecy.
Roger, zjedź na nich i masz Hellcata na dobitka, a Churchilla też zjedziesz. Jezus Maria, no. No patrz.
Mi się gapi ten Hellcat cały czas.
Sranie gapi, zobacz, co mu zrobisz, jest po nim, kurwa. Popatrz, ale jak ty jedziesz, chłopie, ty.
A tu od przodu coś jakieś gówno.
Ja nie mogę.
Masz Hellcata po lewej. Jak ty jeździsz tym czołgiem?
Flame.
Przecież ty nie masz depresji działa, jak ty tym jeździsz, kurwa, człowiek?
Ej, chłopie, zapnij się, bo mnie to już kurwa <laughs> coś dekoncentruje.
To spinaj, no pięknie, kurna, i teraz tego frajera, ucieknij.
Ja już nie mam bicia na niego.
No to chyba lipa, co?
Zniszczyli cię czy nie?
No dobrze.
Ja kwisa będę bił jak coś.
Dekoncentracja. Bajzelek.
Dobrze, frajer, dobrze, frajerze, graj. <laughs> Te 40, patrz, co on robi z tym kwisem, kurna. Trzyma, o, Damix.
Zniszczył.
Damix już poratował.
Bo ja nie bardzo widzę, co tu się dzieje.
Frajera w potrzebie. Damix, ej, te trzy fragi macie i mamy tego, poświęcenie.
Co nie widzisz? Ślepy jesteś?
Damix, to jest, wiesz.
Mamy czy nie mamy?
Mamy, jeżeli zdobędziesz te trzy fragi.
Teraz już?
Nie, jeżeli musicie te trzy fragi jeszcze zdjąć.
Ile mają? 6 życia. Dużo całe. Ja muszę gdzieś się skampić.
Weź ten, Sater Dodger Rusher, weź jest ten. Linią 1, a potem linią B i A na ich respa po artę.
No właśnie. Nie stój.
No jesteś medem, a nie jakimś kurna botem.
Trzeba go nakierować na prostą drogę, żeby mu F6.
No ja muszę ten, ja to muszę, wiesz, ja teraz jestem ten, ja teraz się bawię w tego, w Overlorda.
Koordynator.
Tak. Dobrze, Damian.
Gówno.
Słabo, Damian.
Słabo.
Ale jest player Dodger.
Arta mnie trafiła. Stąd, czyli na wyspie jest. Jedź player.
Player Dodger, właśnie on ci zjedzie, ty. Weź mu tu spierdziel do tego dołka przed tobą. Dobrze, dobrze myślisz, pięknie, ale ty mi się podobasz.
Podobasz mi się.
Kurwa, zamknij ten ryj.
O jest, Damix. Damix czyści. Frajer. Czyli ja muszę ich prostawiać.
Fuck, M6. Właśnie tak się zastanawiałem, że coś mi tu nie pasuje.
Ale ten gość bije od boku, spoko luz.
Jedź mu na plecy.
Czekaj, jeszcze nie. Teraz, teraz, jedź, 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 jedź. Player, player rapist. Nie tędy.
Czemu go nie trafiłem?
Kurwa.
Gdzie ty jedziesz? Mogłeś mu na plecy. Dobra, gówno. Staranujemy.
Jak ja cię nienawidzę, Dozer, Boże.
Ale nie wjeżdżaj w niego, tylko stań gdzieś, żeby go bić, tak jak teraz. Podjedź metr. Albo cofnij, żeby ci nie szczelił. Cofaj, cofaj, cofaj. Teraz podjedź do przodu. Nie. No się gapi. Stój, cofnij. Cofnij, żeż kurde. Dobra. Jedź teraz do przodu. Goń go. No goń go!
Gdzie jest ta artyleria?
No goń go, olej to. No goń go, jedź. Jedź, jedź, jedź i teraz piźnij w niego, tylko traf. No, dobra. Jedź do przodu, Jar to tam ogarnij.
Jest ta jebana arta.
Tu jest.
Jedź po tą artę, ziomek.
Tylko się z nim nie zderz i nie zgincie.
Jedź po artę i wygrali. Jest, on to wygra, to jest ten... Ja...
Jeszcze go dostał.
Gdzie ty jedziesz?
No miałeś tam dookoła dołem pod mostem jechać, ale dobra.
Ja cię nienawidzę, człowieku, jak on nam tego fraga zabierze 40, to ja tam przyjadę do twojej wioski w tym będzie i cię zabiję, rozumiesz?
Patrz. Tędy. Widzisz, tędy jedź, ty.
Mam się coś wrócić?
No jedź tu, jedziesz w prawo.
O tu, on tu ma na mapie, tu...
Prosto.
Ej, tu, on tu ma na mapie tego Birchgana śmiesznego.
No na B7. No jedź tędy, no.
Człowieku, jak ja cię... Boże. Ty masz te mody od Damixa?
Aha.
A widzisz mapę? To jest...
Widzisz mapę?
Widzę, widzę.
Naciśnij plusik.
Nie w tą stronę! Jezu!
No jedź prosto. Naciśnij plusik 5 razy może.
No mam.
Jezu, człowieku, masz Birchgun.
Zajedź go od tyłu.
Birchgun, widzisz ty to na tej mapie? Taki wielki napis.
Widzisz taki przesmyk?
No.
C7? C8? To jedź jeszcze.
On tego fraga zabierze, ten gościu to cię zabije, rozumiesz?
I teraz skręć w lewo.
Boże.
Nie tu! No tu, no.
Teraz w lewo, dobrze. Dobrze, dobrze. Teraz tutaj, przesmyczkiem, no.
Prawdopodobnie, no.
No. Pięknie. Ale co z tego?
No jedź i szukaj go. Jest, masz go, no masz go.
Co w prawo? Masz go, masz go! Ty!
Szal, jest, podpalił go, jest.
Jest! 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 Kurwa, jest!
Mówiłem, że tędy go od tyłu zajedziesz, widzisz? Bo on
Jest siła.
Dobrze, dobrze, szmato! Dobrze. Kurde mać. Kruszal contribution.
Jest siła. Ostateczne poświęcenie.
Patrz, ile się idzie upocić, jak on gra, nie?
Jezu, jakie was nienawidzę, ludzie.
Jak ja mam mokre ręce, panowie.
Dawid, chcesz mój drugi taki? My też chyba, nie?
Ale dobrze, że ty pojechałeś ten dookoła, a właśnie nie tak jak ten gnojek.
Co to jest za medal? Ostateczne poświęcenie.
Spać.
Sobie przeczytaj.
Pluton musi zniszczyć co najmniej 12 wrogów.
Dlaczego? Dobra.
To, jakie pomidory.
Ej,
Ja się już nie odzywam.
Ej, ale wy chyba we mnie nie wątpiliście, nie?
No ja ani przez chwilę. Ja już wiem, jak on jest na tej arcie pod mordę wjeżdża, ale cię niszczy, albo ten T-40 ci fraga kradnie.
Ej, player Dozo, chcesz być dobry? Teraz na tej mapie?
No.
To follow me. Na miejscu chyba gdzie ja pojadę.
Wiem.
Swallow me?
Follow me.
Znowu ty się zastanowię, jak on tą szóstkę pojechał.
Na miejscu chyba gdzie ja jadę, co?
Jak ty zapierdalasz.
Zrobię z tą kromką. Z masłem. Teraz mówisz, że to nie zawsze działa, co nie? Żebyś ten... Żebyś się nie zdziwił, jak dostanie zaraz w pysk. Też tak może być. Taka akcja.
Ale wy mnie sflamiliście, <laughs> kurwa.
To jest swoją korzyść. Widzisz? Zaraz problem, ale chyba nie będziesz miał, co?
Myślę, że nie.
To pięknie.
No jest ja chuj.
Taki... A to tak?
Hmm? Mam.
To będziesz jechał pierwszy.
Ty Zelu. I do tego się przydaje GeForce Experience. Właśnie zapisałem to.
Masz to nagrane?
No.
Dobra, player rapist. Czekamy do 13 minut i jedziemy.
Właśnie tak mi się pomyślało, że przecież Alt i F10 i Good Morning Vietnam.
A TF10?
No, to jest zapisywanie ostatnich 20 minut szpila.
<laughs>
Masakra.
Dobra, słuchaj, Robert, jedziesz pierwszy, bo masz żarówkę, okej? Ja cię, możesz cię wykryją, to wtedy ja cię wyprzedzam i ciśniemy. Jedź. Tak wiesz, powoli przy ścianie.
Którędy?
Przy ścianie tutaj.
Słyszysz, ty jesteś Zelu jego plutonowym w tamtym miejscu. W zasadzie to bierz go pod swoje skrzydła.
Dalej, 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 no spokojnie. Powoli. No, nie w ścianę. Chyba się złapał laga. Chyba tak, dobra. To trzeba na niego poczekać, bo co?
Oj.
Laga zapał. Kij z tym, dobra. Na miejsce masz iść na tą górkę?
Nie. Zasięgu brak. Na razie koszę tam.
Fuck. Dobra, Arta mi pomoże. Za gówno, ale to się odbiło. Patrz. No.
Patrz. Zniszczalny. Super. Kurczę, brakuje mi teraz tego downa. Żeby jeszcze tutaj, żeby jeszcze na lufa to była, co nie? Ale pięknie, ale pięknie. To zrobił. Churchillem. Będzie za spotting. Tu w expa.
Damage up spotting.
Ten BDR jeszcze żyje, cholera jasna. Szkoda, szkoda. Pięknie. Arta gra, gościu.
Kurwa, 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 kurwa.
Miałeś laga?
<laughs>
Zauważyłem, spoko, ja to już czyszczę, ale...
Ale co, jeszcze jestem na tej ścianie?
Tak, na kamieniu jest też spoko. Żyjesz, to jest takie w miarę git.
<laughs> Kurwa, nie.
Churchill.
Tam
U was jeździ jakiś Churchill.
no, to go gnujcie, bo my nie mamy bicia. Zaraz będę miał, się przestawię.
Przyda się mogą z kimś raczej nigdzie nie przedstawi, wiesz?
Ten Churchill tam?
Dobra.
Och.
Chodź tu do mnie, mistrzu.
Ja będę miał bicie zaraz na górkę. Coś.
B, D, R, G, B. Mogę go rozjebać?
Wiesz co? Pff, nie, tak bo to będzie, bo to jest lipa troszkę. Pięknie, Arta.
No, widzisz.
Bo się zgniesz w artyleryjne.
Kurwa, tu z boku.
Lol.
Co jest?
Uważam, że to jest spam.
Najwyżej coś wyspotujesz. Ja mam bicie na tą górkę jak coś.
Gdzie byś teraz, byś ty teraz dobrze pojechał, czekaj. Byś ty tutaj coś pomógł. Wiem, co zrobię.
No, ja nie wiem w ogóle, gdzie są te cynki.
Tak. Znaczy, co ci powiem, jedź teraz, widzisz tą skałę przed sobą, co masz? Tam.
Aha.
No to jedź za nią. To tak, żebyś się zasłonił od tej strony, do której właśnie patrzysz dalej, jeszcze jedna skała. Ta niżej.
Widzisz? Mówiłem ci. Podjedź za nią się schowaj. Na chwilę. Stój! Bardziej się cofnij na lewo. Lewo do tyłu. No i teraz sobie tam obijaj, jak coś masz. Przez chwilę.
Jak coś masz.
Coś masz. Masz tego Nasora jeszcze, to kurde.
Ja coś mam.
Nie masz, to masz tego Nasora jeszcze.
Poczekaj na team.
Poczekaj, no, poczekaj na tego kwasa.
Jedzie ci coś na górze.
Artek zaraz przyciśnie. Pięknie. Kwis go dobija. A Dami zniszczy.
Kurwa gąsienica.
Patrz, skąd Damix dobija czołgi.
Patrz, co tu się dzieje teraz.
Grzej do przodu.
To zjedź na dół.
Nie.
Tak.
Gąsienica.
Grzej do przodu, teraz.
No to już
No kurwa, zaś gąsienica.
Coś napraw.
Nie miałem już.
jasne.
No nie miałem już naprawienia. Mi się naprawił.
Szkoda ci 3000, przyznaj się.
Nie, no nie miałem, zobacz. A nie widzisz.
Daj mi taki spot. Jaki fagoter.
No.
Jak on siedzi, ty.
No stąd mam bicie na przynajmniej całą mapę.
Arto też ładnie.
Ci na kapa wiadomo. Tak.
Co, specjalista będzie? No.
Tam jest. Czyścił frajerów. Pan Plachocki.
Nie trafiłem tego.
Heroes Plachocki.
<laughs>
T8. Natomiast pokaż im, jak się gra.
A jestem kurwa głodny.
Ja im cały czas pokazuję, jak się gra. Tylko oni nic nie spotują. Giną jak downy. Jak low boby.
Słabczy.
Płoń ma to.
A, dobrze. Ten jakiś strażak. Kurde, dobrze. Dobrze. Pięknie.
O, jeszcze Czech ubij <laughs> będzie poświęcenie.
Easy.
Nie, nie będzie. A będzie, jak się mówię, rzeczywiście. No to byłby skill 2, 9 pod rząd.
Nie mam bicia. Ja tu czekam na nich.
Fuck.
Lepiej się skampić i czekać.
On widzi go czy nie?
Zaraz sprawdzimy.
Fuck. Dobra, no to kap.
Arta. I czyść.
Widział go.
Wszystkich po kolei. Potem ich spokojnie. Nasz musi wyjechać.
Nie poć się.
Nie pocę się.
A ja się spociłem przez was, kurwa.
Ich tak wytnę, że się zesrasz, mówię ci, Damix, to jest taki gość, że...
Ja nie lubię takich momentów.
Ale masz lufę, stary.
No.
<laughs> Dziękuję.
Ja wiem.
Lol. Z dużą penetracją.
O yeah. You touch my tralala.
Niezły człowiek.
O kur... Dawaj, Damian, dawaj. Gdzie ta arta jedzie? Kurda, stój! Baranie.
Tam gdy stroja musi kampić.
Napisz nie stop you fucking bitch.
Nie no, niech se jedzie, najwyżej coś wyspotuje. Chociaż się przyda arta, jest nasze.
<laughs> Naszo.
Baron Nashor Damix już jedzie. Czy nie jedzie?
Brawo. Stał w miejscu.
Wykrył cię?
Nie.
Baron Nashor? On już raczej daleko nie pojedzie, co?
Propsy.
Nie, tylko strzał.
Baron jazda z frajerami. Tak. Pięknie. Pięknie, Damix. Wykrył cię? Nie.
Nie.
Nie ma takiej opcji. Dobrze, Damian. Kurwa.
Propsy.
Zapierdalaj.
Uuu.
Ciśnij frajera.
Jebaj go, jebaj go.
Brawo.
Stary.
Kurwa, kurwa, kurwa.
Stary, zabij.
Stary, zaraz nie zabiję, zajeb. Zajeb.
Dupę kopany.
Kurwa, kurwa, kurwa.
To nasza strzelił.
Nie, Nashor się nie strzeli, Nashor jest botem, ja ci mówię. Jest! Ciśnij.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, Damix, jeszcze jeden.
Nie, bo on go ogarnie.
Robisz, stary, ja...
Kurwa.
Jak ja cię nienawidzę, ludzie.
Ale wygraliśmy.
Kurwa.
Damian.
Ty kurwo.
Baranie skończony.
Kapa, no co?
No kapa, srapa, znowu dałeś dupy.
Medal pula.
Medal pula. Medal pula, a nam wszystkich chuj w dupy.
Zrzydziłem wam.